Cześć moi drodzy, witam na moim kanale. Dzisiaj odpowiadam na często zadawane pytanie. Często piszą do mnie, pytają, słuchaj, a co tam u was z prawkiem, jak, jak można tak szybko otrzymać, albo co trzeba zrobić, żeby otrzymać prawko na Ukrainie, albo coś takiego, wiecie. Ja od razu wiem, o co chodzi, bo wszyscy, wszyscy, wszyscy wiedzą, że na Ukrainie jest korupcja i wszyscy myślą, że można szybko tak i łatwo kupić sobie prawko. <laughs> Często się śmieję z tego, bo jak, jak na przykład jakiś Ukrainiec, to wszyscy od razu pytają, u mnie na przykład często pytają, słuchaj, jak załatwić aplikację, żeby tak nie płacić comiesięcznie, wiesz, na przykład tam Photoshopa jakiegoś czy, czy coś, bo wszyscy myślą, że Ukraińcy e, tacy piraci, tacy, wiecie, wszystko <laughs> mogą załatwić i to właśnie ciekawa sprawa. Ale w sprawie tego prawka powiem, że osobiście uczyłem się kilka razy. Jeden raz, kiedy, kiedy już miałem osiemnaście lat, wtedy poszedłem normalnie do zwykłej szkoły, gdzie uczyłem się gdzieś trzy, trzy, trzy miesiące, trzy miesiące, miesiące, kurde, tyle, <laughs> tyle razy używałem to słowo, tak? Trzy miesiące albo trzy miesiące, miesiące, kurde, przepraszam. E, I tyle razy używałem tego słowa, ale nie pamiętam, jak e, <laughs> prawidłowo trzeba mówić. To tylko dzisiaj. No i normalnie uczyłem się. Nawet zacząłem ucz- uczyć się, kiedy miałem jeszcze siedemnaście, tak za, za trzy miesiące do, do tego, jak już, e, e, jak powiedzieć, e, otrzymałem osiemnasty rok. Nie, tak się nie mówi. To nie wiem, czemu dzisiaj zapomniałem polskie. E, dobra, <laughs> kiedy już miałem osiemnaście lat, to wtedy poszedłem zdawać e, egzaminu, egzamin, e, znowu niepoprawnie mówię, <laughs> przepraszam. Poszedłem już zdawać egzamin, e, żeby otrzymać prawko i normalnie zdawałem sobie. Z, pierwsz, z pierwszego razu nie zdałem i poszedłem i z drugiego razu już zdałem. Ale wiem, że u nas jest tak, że Na przykład w autoszkole, autoszkole, nie wiem, czy tak się mówi, w szkole, gdzie uczysz się jeździć, tak? Pod koniec już na przykład trzeciego miesiąca tak zaczynają pytać, nie, nie publicznie, a tak prywatnie: słuchaj, nie, nie chciałbyś od razu zapłacić, żeby z pierwszego razu zdać egzamin albo otrzymać prawko? I wiem, że, że tak jest i dużo osób, bo wszyscy, wszyscy u nas jest, u nas jest tak, że wszyscy myślą, że samemu zdać w ogóle niemożliwe i że trzeba zapłacić, a po prostu można e, próbować kilka razy, wiecie, i, i, i zdać normalnie. No właśnie zdałem pierwszy raz, a potem jeszcze uczyłem się w liceum rolnicze, o tym jeszcze chyba nie opowiadałem na kanale. Jestem, <laughs> mam prawko też na traktory <laughs> i otrzymałem tam jeszcze, kiedy miałem dziewiętnaście, tak, otrzymałem tam jeszcze kategorię C i też właśnie zdawałem i też właśnie z pierwszego razu nie zdałem, zdałem tylko z drugiego razu. Ale yy, są, są przypadki, że ktoś w ogóle nie chce się uczyć na przykład i nawet będzie taniej mu kosztować kupić prawko, żeby się nie uczyć, bo nie trzeba tracić tak codziennie na paliwo, tak, ile nie wiem, w Polsce trzydzieści godzin trzeba wyjeździć, na Ukrainie chyba dwadzieścia godzin i jeśli na przykład nie jeździsz tak te dwadzieścia godzin, to u nas pamiętam, że pięćdziesiąt hrywien um, jedna taka lekcja kosztowała na przykład i trzeba takich lekcji było zrobić z, z dwadzieścia. No, czyli z dwadzieścia razy dwadzieścia takich wyjazdów. Ale na przykład jeśli ktoś już umie jeździć na przykład, to może mniej wyjeździć. Właśnie u mnie tak było, że ojciec miał samochód i często dawał mi gdzieś tam na takich drogach, gdzie nie ma, e, gdzie mało samochodów, tak, nie ma policji i uczyłem się jeździć tam i trochę już umiałem i dlatego też mniej wyjeździłem i taniej mi wyszło e, to prawko, nie? A są, są e, tak, tacy, takie osoby, którzy, które <laughs> osoby, które ludzie, którzy, <laughs> to wiem, którzy po prostu Znają innych osób, e, które mogą pomóc na przykład e, kupić w ogóle prawko, żeby nie jeździć. I to będzie kosztować nawet taniej, gdy pójdziesz i się nauczysz. I ja w ogóle nie, nie podoba mi się, kiedy się dowiem, że ktoś kupił prawko i w ogóle ja bym do, te, do takiej osoby, e, z taką osobą bym nie pojechał, bo wiecie, no jak w ogóle, no po prostu osoba kupiła sobie prawko i jeździ, i znam znajomego i podjeżdżamy tam gdzieś, on, on kupił prawko, ale nie, je, ale nie jeździ, no chce jeździć. I na przykład mówię, że słuchaj, wiesz, ja pytam o niego, wiesz, widzisz znak, trójkąt taki, nie wiem, jak to w Polsce się nazywa, trójkąt, tak? I pytam, słuchaj, co w ogóle znaczy ten znak? On mówi, no, że masz pierwszeństwo. Ja myślę, kurde. I, no i, i, i dużo takich osób, a, i dziewczyn na przykład, faceci kupują swoim dziewczynom, tak, prawko, albo tam rodzice kupują dzieciom prawko i w ogóle straszno często na Ukrainie jeździć, bo wiesz, że nie wiem, trzecia część osób po prostu kupiła sobie prawko i no w tym jest ryzyko, nie? No i też ostatnio piszą do mnie w komentarzach, nie w komentarzach, a tak bardziej prywatnie, i że możesz mi pomóc z prawkiem. Ja nie pomogę z prawkiem. W ogóle nie mam takich znajomości i nie popieram to i tego. I w ogóle ja chcę, żeby wszyscy uczciwie się uczyli, bo wiecie, to jest zagrożenie, zagrożenie życiu nie tylko tej osoby, która kupuje prawko, ale i innych, wiecie. No jak ja tego nie popieram. Trzeba się uczyć, znać normalnie e, tak e, prawa ruchu drogowego, tak, czy prawo ruchu drogowego. I ja tego nie popieram, także polecam pójść i normalnie się, się nauczyć jeździć, wyjeździć tam trzydzieści godzin, godzin, czyli tam jest potrzebne, potrzebne i, i normalnie sobie spokojnie e, żyć.
A nie, a nie kupować prawko na Ukrainie, bo nie chcę, nie będę wymieniać i e, niektórzy pisali do mnie, że kupiłem na przykład na Ukrainie prawko, e, wszystkie kategorie, no Polacy piszą do mnie niektórzy, e, wszystkie kategorie na przykład i teraz chcę wymienić to prawko na polskie. A ja pytam, a w ogóle byłeś na Ukrainie? No, no nie, na przykład. E, po prostu mam e, tymczasowy meldunek i meldunek czy zameldowanie, nie wiem, jak to poprawnie brzmi. I wiecie, i kupiłem no niby prawko. A ja sobie myślę, no czekaj, jeśli nie byłeś na Ukrainie, to znaczy nie masz pieczątki w paszporcie, że wjeżdżałeś, tak, i wyjeżdżałeś. To znaczy, że kurde, jeśli ktoś sprawdzi, to po prostu no, nie wiem, czy trafisz do więzienia, czy coś, ale zapłacisz chyba jakiś mandat, czy coś. No jak to jest możliwe? Nie byłeś na Ukrainie i masz e, ukraińskie prawo jazdy, masz e, dokument, tak, potwierdzający, że uczyłeś się e, czy tam, nie wiem, trzy albo cztery miesiące, miesięcy, miesiące, nieważne. I napiszcie, co sądzicie na ten temat, bo taka, wiecie, kwestia. No, zrozumia, zrozumiałbym na przykład, jeśli ta osoba już miała prawko, na przykład kategorię B, tam C, e, przez ten cały czas jeździła i tutaj na przykład kupiła sobie tam jedną kategorię. No nie wiem, w ogóle nie popieram tego, ale zrozumiałbym. Ale wiecie, osoba, która w ogóle nigdy nie jeździła, nie umie i w ogóle nie zna praw ruchu drogowego i kupować prawko, to po prostu jest, to jest masakra, to jest zagrożenie życiu innych osób, uczciwych, zagrożenie osób pieszych i no tego nie popieram. Także od razu mówię, nie piszcie do mnie z, z takimi pytaniami, ja nie będę pomagać i, i nie polecam. Ja życzę wszystkim, żebyście normalnie uczyliście, uczyliście się w Polsce, otrzymywali to prawko, jeździliście uczciwie i życzę dobrych kierowców na waszych drogach.
Coś takiego na dzisiaj chciałem powiedzieć. Um, polecam, polecam, polecam. <laughs> Co polecam? Nie wiem, co polecam. Coś dzisiaj nie mogę rozmawiać po polsku, wiecie, czasem mam, mam taki, taki, takie, takie dni, wie, wiecie, że coś się psuje język. Nie wiem dlaczego, chyba, chyba albo dawno nic nie nagrywałem, albo nie wiem. Chyba nagrywałem niedawno, <laughs> wczoraj był filmik. Nie wiem, dlaczego tak jest. Chyba jestem wyspany, ale psuje się mi język. Dobra, nie wiem. Będę, będę więcej mówić, żeby, żeby język się nie psuł. Także dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i do zobaczenia w następnych <laughs> odcinkach.